Słuchajcie, dzisiejszy przykład pokazuje, ile to rzeczy trzeba kupić do kampera. Teraz musimy znaleźć na trasie jakiś kemping. Troszkę się inaczej tego spodziewałem, ale mówię do niego po angielsku, a gościu... A ja nie rozumiem. To dziesięć koron jest na trzy minuty kąpieli. No powiem ci, no dzisiaj to ty zaszalejesz chyba na, w tej łazience, co? I po to masz ten czarodziejski kluczyk, żeby sobie wejść. Patrz, tutaj widzisz, takie są też domki takie, jak beczułki takie. Więc wyruszamy dalej w trasę. Tak jak mówię, najpierw musimy nalać wodę. I jeszcze z takich pożytecznych tutaj rzeczy to powiem wam, że można sobie spokojnie tutaj stanąć w sobotę bez żadnych opłat. Także nam się też udało i nie musieliśmy.
Po prostu bez żadnego parkingu, tak jakbyście stanęli sobie zwykłym samochodem, stoimy sobie na jakiejś uliczce.
Tak. Dokładnie. Dokładnie.
Opłat w weekendy nie ma.
Dokładnie. Słuchajcie, znajdujemy się tutaj w pierwszej miejscowości obok Ołomus, o, o, Ołomuńca. Świeżutki siłem e, Obi, który się też pod, na trasie znajduje, żeby można było e, nalać wodę do naszego kamperka. I się okazało też, że tu jest, e, można widzicie, wodę nabrać i jest też zlewnia, więc można sobie kibelek oczyścić, to chyba też skorzystamy z tego. Słuchajcie, dzisiejszy przykład pokazuje, ile to rzeczy trzeba kupić do kampera. Że po prostu co chwilę brakuje. Co jeszcze? Ten, coś tam jeszcze mamy pozapisywane, nie? Jakieś rzeczy. I to po prostu wszystko w trakcie wychodzi, nie?
Tak.
Hmm. Także widzicie, głupie nie kupienie, ale mi się wydawało, że tak naprawdę to wszędzie powinny być te, te szlauchy, nie? A jednak nie.
A jednak nie.
A jednak nie. Zdarzało się, że były, ale jednak trzeba ze sobą zabierać. No. Jeszcze kibelek tutaj wyrzucimy, bo też jest możliwość. Zaraz strzeli. No. Słuchajcie, ablucje dokonane. Teraz musimy znaleźć na trasie jakiś kemping. Jesteśmy tu. Widzisz? Tu jesteśmy.
No.
A musimy pojechać gdzieś tu. osiemdziesiąt kilometrów. Wszystko od skali zależy.
Tam jest kemping?
To jest wiele kempingów tutaj po drodze.
Okej.
O, ten jest fajnie oceniany. Autokamp Krasne.
Krasny.
Tylko wiesz co, nie ma tutaj zdjęć żadnych, nie wiem dlaczego.
Właśnie nie fajnie.
Poczekaj. Weź zobacz Autokamp Krasne. Dość wysoko oceniany. cztery piętnaście na pięć.
Na Krásném?
Jest napisane Krasne. Zobacz, Autokamp Krasny.
To galeria.
No to czekaj.
Tak. No spoko. Podobnie. Jedziemy.
Pokaż.
Trzeba jechać.
Ale pokaż, pokaż, ale... Krasny? Pokaż.
Jest Krasne.
Kotuś, pokaż mi tylko ten.
Co? Najgorsze jest to, że nie wiesz, że musisz się cofnąć.
Na Krasnym jest napisane.
A gdzie ty chcesz jest je, jechać?
Krasne, nie wiem.
No to jest to.
Na Krasnym też jest.
No też fajny. Ten na Krásném jest fajny, nie?
O.
No, możemy tam jechać.
No i super. Mamy Autokamp Krasny lub na Krasnym, też nad jeziorkiem.
Na Krásném.
Tak, od nas jest oddalony teraz o sześćdziesiąt osiem kilometrów. Czyli za pięćdziesiąt minut już jesteśmy na nowej miejscówce, gdzie pokażemy wam nową miejscówkę. I tam jest też taka miejscowość Szumperk. I chyba z tego co wiem, to jest tam jakiś fajny zamek, ale czy my będziemy go oglądać? No zobaczymy. Jedziemy w każdym razie. No i jesteśmy. Tu chyba jest wjazd, ale widzę, że trzeba iść do restauracji najpierw się zameldować. Hm. Troszkę się inaczej tego spodziewałem, ale może wcale nie być najgorzej tutaj. Zobaczymy. Jest jeziorko tutaj. Pewnie sobie do restauracji przyjdziemy tutaj wieczorkiem. Jest ciepło, ale no niestety pada deszcz. Ale powiem wam śmiesznie. Eee, facet bardzo miły tutaj z obsługi. Eee, ja do niego po angielsku, on mówi, ja nic nie rozumiem. I tyle. I miałem wrażenie, <laughs> że se zaraz pójdzie. Ale, a mówię, a po polsku rozumiesz? Tak, rozumiem. Wszystko generalnie się dogadaliśmy. W każdym razie, słuchajcie, za miejsce tutaj zapłaciliśmy czterysta osiemdziesiąt koron. To ile to by było? pięćset osiemdziesiąt złotych tutaj kosztuje nocka. I wydawało mi się, że tutaj nikogo nie będzie. Jest taka dziura zabita dechami, a to jest od groma osób tam w restauracji siedzi. Haha, pokażemy wam później.
O?
Słuchaj, no w ogóle, ty, ja wchodzę tam i mówię do niego po angielsku, a gościu, a ja nie rozumiem.
No. Po polsku do ciebie?
To po czesku, nie rozumiem.
Aha.
No powiem ci, że masz idealną tutaj łazienkę.
Co?
Idealną łazienkę.
Tak.
No, a mówię, a po polsku rozumiesz? No rozumiem. No i tam wiesz, kazał mi chwilę poczekać. Ty, ale ile tam ludzi w tej restauracji siedzi? Ja myślałem, że to dziura zabita dechami. Tam pełna re, ta restauracja.
Recepcja.
Restauracja pełna jest.
Mhm.
Eee, no i ty, czterysta osiemdziesiąt koron to było jakieś osiemdziesiąt złotych. dwieście koron jest to jakieś tam y, rezerwacji na jakiś kluczyk do toalet czy coś tam, który trzeba później oddać. A, ale ty, ale prysznice są na żetony. Znaczy na, na y, te y, pieniążki.
O jak? Pieniążki? A skąd mamy wziąć pieniążki?
Mam, mam. A tu zawsze można w recepcji rozmienić, ale mam, już to zmieniłem trochę.
Aha. Ty wiesz, mnie coraz bardziej zadziwia ta Polska. Znaczy nie Polska, tylko y, tak generalnie, wiesz co, w te ciepłe kraje jak się jedzie, jest bardziej cywilizacyjnie jakoś tak.
Te, te Czechy?
A tu jakieś żetony, brak zasłonek.
No.
W ogóle co to ma być? Chyba że Czechy tak mają, ja nie wiem, ale...
No może tak Czechy mają, no po prostu, wiesz, może, ty może się nie wyśmiewajmy, bo zaraz ktoś powie, że ten, że wiś, wieśniaki z Polski pojechali, wiesz.
No ale dziwnie naprawdę. Ale ja nie, nie... Ale no ja nie, ja nie...
No wiesz, ja też, ale dla mnie też jest to dziwne, no.
No jest to dla mnie dziwne trochę.
Może w Polsce też tak jest, a my o tym nie wiemy.
Może, chociaż byliśmy i nie jest.
Ty, a może ja tu sięgnę tym?
Co?
Patrz, a patrz, bez przedłużacza sięgnę. Ale fart. Znaczy fart, no to po prostu. O. Bez przedłużacza, nie musimy przedłużacza brać. No nic, powiem ci, y, jest to dla nas taka jakby szkoła teraz przetrwania. Przetrwania od cywilizacji. Ja proponuję, żebyśmy skoczyli tam na piwko.
Dobrze.
Nie?
Ale ciepło jest.
Ciepło jest. Myślałem, że będzie, myślałem, że będzie chłodniej.
Ale pokazuje dwadzieścia jeden. Ale tam jest miejsce, żeby usiąść, skoro mówisz, że tak strasznie?
Jest. Jest dużo, jest, ale jest gdzie usiąść.
Jest, dobrze.
No, chodź idziemy. I teraz tak, o, tu mamy dziesięć koron.
Czekaj, bo...
To dziesięć koron jest na trzy minuty kąpieli, a sześć koron jest na sześć minut, czyli mamy sześć, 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 osiemnaście i dziewięć. Kochanie, masz na dwadzieścia, na pół godziny kąpieli. Słyszysz?
Tak.
No. Mi wystarczy trzy minuty.
To się cieszę.
No, ale jak coś, to jeszcze pójdziemy rozmienić.
Cieszę się, że ci na tyle.
Tak? Yy.
A ja się cieszę, że mi starczy.
No powiem ci, no dzisiaj to ty zaszalejesz chyba na, w tej łazience, co?
Będzie szaleństwo bez trzymanki.
Dobra, tam moje drzwi zamknięte są?
Nie wiem.
Ale w ogóle są zamknięte?
Tak?
Dobra. Dobra, to powiem ci tak, to ja zabieram te pieniążki w takim razie. A, no i
Wiecie, co tu robić?
może być ciekawie.
No może być.
Ale powiem ci, że jak jest na zewnątrz, to w sumie pal licho. Ale mamy swój fajny, ładny, fajną kawalerkę na kołach.
Tak.
Więc co za różnica, jak jest tak naprawdę na zewnątrz.
A mnie się teraz wszystko podoba.
Idziemy zobaczyć, jak to wygląda tam.
Kurde, ale dalej tak ciepło, nie?
Tak, myślałem, że będzie dużo. Widzisz, to jest taki klucz. Widzisz, taki, taki mamy kluczyk za dwieście koron. dwieście koron to jest jakieś trzydzieści parę złotych.
Dobre miejsce mamy, wiesz? Bo zobacz, nawet jak usiądziesz sobie wieczorem, to nikt ci już tutaj raczej...
Tak? Tak.
No, może.
No nie z tej strony. Tu chodzą, gdzie my jesteśmy teraz.
No.
O widzisz? Patrz. Tu jest W, WC.
No i co masz zrobić?
No nie wiem, W C to chyba normalnie.
Pokaż, ja sobie wejdę. No.
Tylko to jest męski.
To jest damski.
Męski.
Wydawało mi się, że widzę kobietę na zewnątrz.
Nie, kochanie. Widzisz?
A męski.
No. Tu jest damski. To weź sobie do damskiego wejdź. Tylko od, czekaj, otwarte, zamknięte. O, widzisz? O, widzisz?
To jest kluczyk.
I po to masz ten czarodziejski kluczyk, żeby sobie wejść.
Tak? Poczekaj, zobaczę, jak wygląda te, te żetony.
No. Bo tak z boku jest taka szafka. Na ścianie, na ścianie.
Nie mów do mnie z boku.
Dobra.
A jest. A jeden, dwa, trzy. No dobra, wszystko się zgadza.
No.
Jest zasłonka.
A, i są zasłonki w końcu. To już wiesz, po co jest kluczyk.
Mhm.
I to pewnie...
No coś tam pomyślę.
I patrz, widzisz do toalet? Nie, toalety normalnie chodzisz, to tylko widzę na prysznicę masz. Ale to chodź zobaczymy jeszcze, zanim tam gdzieś pójdziemy, bo zaraz będzie ciemno się robić. No i mamy tutaj takie, nie wiem, zbiornik wodny.
Zobacz, leżaczki są.
No, zbiornik wodny tutaj. Jest parę kamperków. Te wszystkie tak i nagle jeden kurde w poprzek się postawił, nie?
Widzisz, no bo no tak jakoś jest ostatnimi czasy, że to jest, wszyscy sobie robią co chcą. Ja tylko w Chorwacji widziałam taki ułożony porządek, yy, gdzie są parcele.
No bo to są, jak, jak, one, jak to się nazywa, jak oni nazywali to takie free zone, czy inaczej?
Wiesz, no, no ale z drugiej strony masz takie pole przy jeziorze, no i tu nie ma wydzielonych parcel.
Nie ma i no stawia, stawia co jak chcesz.
No pan stanie, jest miejsce, proszę sobie stanąć.
No i stawia co jak chcesz.
Nie ma jakichś tam...
No i se postawił.
No wiadomo, że w pewnym momencie nie da się wjechać wszystkim, ale jak jest, no też byś się tak postawił, bo byś wysiadł sobie i byś siedział przy samej wodzie.
Aha. No tak, ja nie mówię, że nie, no miał prawo. Aż ludzie się tu kąpią.
Ale no,
A leżaczki są ustawione. Tam są te chatki, co tam wiesz, pojechaliśmy. Patrz, tutaj widzisz, takie są też domki takie, jak beczułki takie zrobione.
no widzę takie.
To chodź podejdziemy, zobaczymy jak to wychodzi. Już jak już jesteśmy, to chodź podejdziemy, zobaczymy i zaraz sobie przyjdziemy.
A z psem to może.
No chyba tak.
Żadnego psa nie widzę na razie.
Dobra, weź tu usiądź.
I jak, kochanie, wrażenia?
Cudownie.
Ale patrz, yy, miejsce dla dzieci też jest, jakby ktoś chciał. Ty, jak myślisz, ilu tutaj yy, przyjedzie Polaków?
No nie, nie.
No, ale my pamiętaj, że my wybraliśmy to miejsce ze względu na to, że yy, tutaj jesteśmy niedaleko tego Skybridge.
Tak, yy, no.
Nie?
No i po prostu wiecie, no to wszystko jest po drodze tak naprawdę, no.
Tak.
Wiecie, no jedziecie gdzieś, robi się dziewiętnasta, tak jak mówiłam w poprzednich wejściach, dziewiętnasta, dwudziesta, no już gdzieś trzeba się ulokować.
Znaczy powiem ci tak, ja wolę tutaj niż na przykład gdzieś stać na dziko.
E, no dziko zdarzy nam się na pewno nie raz, mając już teraz swojego kampera, ale jeżeli jest taka możliwość po drodze, macie jakiś chociaż malutki kemping, to się podłączycie do prądu, to zjecie normalnie, wypijecie, wykąpiecie się.
No jednak. Oczywiście, oczywiście, no. Trochę cywilizacji. Tak, no. I pójdziecie po normalny prysznic, wiesz.
No to takie po prostu, no.
No. Tak. Także my po prostu zaczęliśmy tak żyć teraz. Nie?
No.
Ale szkoda, że jutro do domu. Kończy się długi weekend i niestety.
No fajny ten długi weekend z tego względu, że mogliśmy trochę tych rzeczy, trochę dłużej jakby poleniuchować, pooglądać, pozwiedzać, a jednak z piątku do niedzieli to będzie tak gorzej trochę nam.
No. No. Ale wiesz, przez to, że było trochę więcej miejsca, no będzie po prostu, no wyjedziemy na, na chwilę i zaraz trzeba będzie wracać.
Więc gdzieś pewnie blisko będziemy jeździć, nas blisko.
No na przykład, na przykład Świnoujście.
Myśli, myślimy o tym Świnoujściu, bo już nieraz, nieraz powiedzieli nam, że, że tam kemping jest bardzo ładny w Świnoujściu.
Na następny weekend. No. No więc to nie wiem, czy ładne. No.
Ja też nie wiem, czy ładny, jakoś na zdjęciach mnie nie zachęca, ale, ale no to, nie wiem.
Ty, no to jest, ty, no to jest kemping w środku miasta. No to co tam ładnego?
Może też warto pokazać.
No. No tam nie byliśmy. Byliśmy w Międzyzdrojach, koło brzegu, w Świnoujściu nie byliśmy.
Nie byliśmy.
Może zobaczymy te takie mniejsze też te nasze yy, miejscowości.
No.
Nie? Ludzie też chcą to oglądać. Jakieś Grzybowo, jakieś tam Mielno, coś tam.
Ale Grzybowo jest koło, koło brzegu.
No i?
A gdzie Świnoujście? Koło brzegu.
No to następnym razem.
A, następny raz.
Albo gdzieś, nie wiem, coś, coś innego.
No tak, tak.
Zobaczymy. Powiem wam, że czeski po prostu język po prostu uwielbiam. I te, nie wiem jak to powiedzieć, te, te ich nazwy czegokolwiek są po prostu zajebiste. Na przykład napojowy listek. Tak?
No bo to taki jeden listek, patrz.
I, Paweł, i patrz, piwo lachwowe. Wina lachwowa. Nie wiem, no super. Wiwa rozlewana. O, rozlewana to rozumiem. Ale lachwowa?
No to wszystko jest tak podobne.
Lachow, lachowiny. Nie wiem, co to są. Może to są takie jakby butelkowane, bo to jest toczene. To, toczene to jest, to jest yy, z kija, tak jak u nas. W każdym razie powiedzieli, że najlepszy, bo się zapytałem, które tutaj, to wiesz, ten kepr, wziąłem, wziąłem ten Keprnik dwanaście, tylko pół litra za czterdzieści sześć koron.
A ile? No nie mogę sobie poradzić.
czterdzieści sześć koron będzie pięć złotych, no około siedem złotych za, za takie piwko w kufelku.
Druga strona też jest fajna. Są werene brambory, czyli gotowane ziemniaki.
Nic nie je. Nie je.
Hranolki. No powiedz jeszcze raz, co to są te hranolki?
Chipsy ziemniaka, chipsy z ziemniaka.
Takie ścisce ziemniaki. Czyli co, ziemniaki są pokrojone na plasterki i, i smażone?
Takie no, jak zrobione tak jak chipsy, tylko że no nie, no macie takiego ziemniaka po prostu.
I smażone? Aha.
E, I one są pyszne.
Bramboraczki.
A bramborki to są takie ziemniaki z wody.
No. Knedliki, pieczywo, to a. I tutaj fajne te neco k piwu, czyli pewnie coś do piwa. I teraz buczek na pr, pryknę, stry, st, styrska klobasa, utopenec. Ciekawe, co to jest utopenec. Jakiś camembert. To jakieś, nie wiem, to są pewnie jakieś przekąski. O, pizza jest. Chcesz pizzę?
Nie.
Powiem ci, ja dzisiaj też nie, ja dzisiaj to co jakoś coś skromnego zjem po prostu.
A ja się najadłam sałatką, a poza tym jak mam zjeść taką pizzę jak wczoraj czeską, to,
No. O Jezu, nie.
to nie bardzo. Może oni w pizzy się nie za bardzo tutaj specjalizują.
Nie, powiem wam, że to była naprawdę najgorsza pizza. Jedna z najgorszych. Jedna z trzech najgorszych pizz w moim życiu.
Dokładnie. No moja jeszcze nie była jakoś taka straszna.
Nie, Izy jeszcze była w miarę, ale ta moja to był dramat po prostu. Dramat. Ja nie wiem, jak w ogóle można tak pizzę zrobić. Ale to była jedyna restauracja na całej wsi. Restauracja, pizzeria na całej wsi. Nie?
Tak, zobacz, zobacz, jaka jestem brudna.
Nic więcej nie było. No to Jezu, no to chcesz pokazać na filmie?
Nie.
Się umyjesz dzisiaj.
No, ale to mi się podoba.
Dosta- Ty dostaniesz trzy żetony i się wykąpiesz. Ile potrzebujesz? Ile minut potrzebujesz?
Z pięć.
No to dostaniesz, to dostaniesz trzydzieści koron i się idź, i się idź kąp.
Po prostu się namydlić, wykąpać.
Czyli będziesz miała dziewięć minut. Słyszysz? Będziesz miała sześć minut najpierw, se wrzucisz.
Ja się, ja się śmieję, bo ja się kąpałam, ale wiecie co, dzisiaj faktycznie rano nie poszłam, bardzo zwalczyłam z tym, ponieważ brak tych zasłonek jakoś mnie tak nie...
Deprymował cię.
No nie, nie, nie chciałam, tam dzieci też się kąpią i jakoś tak, nie.
A ja wam powiem, że normalnie się poszedłem kąpać, facet się koło mnie kąpał, dupą się po prostu wszyscy do siebie odwróciliśmy i tyle.
No i każdy lubi co lubi, a...
I dokładnie, a Iza się tam krygowała. No dobra, jej, jej, jej sprawa, tak? Także teraz masz y, dwa żetony, masz dziewięć minut. No mogę ci dać jeszcze zastęp, jeszcze w razie czego dać jeszcze ten. Znaczy słuchajcie, to tak brzmi, że ja jej dam. Ja jej dam, bo po prostu ja to mam w kieszeni, a nie to, że ten.
No właśnie, tłumacz się teraz, tłumacz.
No.
<laughs>
Dobra.
Odwróć tą kamerę.
No i?
Jezu, naprawdę, ja ci dziękuję.
Tak.
Dziękuję, że mi dasz na ten prysznic.
Proszę bardzo.
Jakoś odpracuję.
Dobra, posprzątaj kampera.
Jest posprzątany.
To posprzątaj jeszcze raz.
Jest pachnący. Słuchajcie, jest piękny.
To go, to go osmróć i umyj go jeszcze raz i wyczyść. I na, napachnij.
No.
Dobra?
Słuchajcie, siedzimy teraz tutaj w naszym kamperku.
Bobiku.
Ale jest mega niefajnie, co?
Mega niefajnie.
Mega niefajnie, naprawdę. Powiem wam, że leżę tutaj, ja mam tyle przestrzeni. Teraz nogi sobie po prostu wyprostowałem. No po prostu jest bardzo kiepsko. Jest tak po prostu niefajny model. Tak się niefajnie w nim siedzi. Zobaczcie na Iskę, no tam sztywno też.
No jeszcze Milo tu sobie śpi.
Nie ma w ogóle przestrzeni, słuchajcie.
Ja tylko siedzę dlatego, że po prostu mój piesio musi też tutaj sobie poleżeć.
Tak. No po prostu, no po prostu jest bardzo kiepsko, nie?
E, no, zobaczcie, jak on sobie śpi.
No.
E,
Pokaż, pokaż mnie, jak ja tutaj siedzę. O nie. Powiem wam, jest strasznie niewygodnie. Tak mi już plecy tu bolą.
ale czemu tak kłamiesz?
Te trzy poduszki po prostu, nie, no jest...
Ja po prostu uważam, że jesteś, e, znaczy uważam, ja po prostu wiem, że jesteś zakochany w tym kamperze, że chciałeś właśnie mieć taki komfort.
No, ale jest mega po prostu komfort, naprawdę.
Zobaczcie. No i tam jest kolejny pokój, czyli toaleta.
Tak, pokój przyjdę no, naszej, naszej, naszej kawalerce.
<laughs> No, ale no tak, to mikrokawalerka.
Słuchajcie, my tu jeszcze pomontujemy parę rzeczy.
Ale teraz są odwrócone jeszcze siedzenia, ale jak odwrócimy je w tamtą stronę, to w ogóle możecie sobie em, mm, wygodnie usiąść i jeszcze nogi sobie wyciągnąć, także no
No. No. Tak. Wygodnie usiąść. Nie, już jest. Pamiętasz, jak wzięliśmy...
bardzo brzydko zrobiłeś tą zasłonkę, którą tak ładnie układałam pół dnia.
O. Słuchaj, pamiętasz, jak mieliśmy tego wypożyczonego kampera?
Tak, pamiętam.
I co, i co ja mówiłem na ten temat? Tak tutaj siedziałem, nie?
Yy, wypożyczaliśmy trzy razy i to było tak, że yy, no, za każdym razem byłeś jak, yy, no, kisiłeś się tam, no po prostu tam no nie było takiej możliwości.
Trzy razy, no. Roller team. Słuchajcie, tam nie było jak tutaj... Ta przestrzeń właśnie taka, tak zwana dzienna, czy jak to można powiedzieć, nie?
Tak, ja siedziałam tak jak siedzę teraz, to było w miarę okej, no bo to było takie wyjście przy drzwiach.
To był dramat. No. No.
Natomiast y, ty jak siedziałeś, to siedziałeś jak sardynka po prostu w puszce.
Ja pierdzielę.
No, słuchajcie, no trzy razy wynajmowałam, tak, te, tego kampera i nie stwierdziliśmy, że my musimy mieć tą przestrzeń tutaj, bo my jednak jak wieczorem siedzimy, to chcemy mieć ten komfort.
Powiem wam, że się, że się mega męczyłem. Po prostu, tak, po prostu taką przestrzeń. Tak. Tak. Wolimy sobie spuścić to łóżko.
Oczywiście są plus, wolimy sobie te y, łóżko, czekajcie, pokażę wam, mm, no, te to jest właśnie te łóżko.
To łóżko ściągnąć na dół. Nie wiem, czy to będzie widać. No ale generalnie u góry mamy łóżko. Mamy u góry łóżko.
<laughs>
Możemy sobie je po prostu ściągnąć na dół.
Tak, ściągamy sobie je na dół i sobie śpimy.
I tam jest, i tam jest, i ono jest mega wygodne. Ono jest mega wygodne.
Natomiast, no,
No. I wolimy mieć tu taką przestrzeń, gdzie można sobie spokojnie usiąść.
jest,
W każdym razie, słuchajcie. Dzisiaj jesteśmy na tym kempingu. Śmieszny ten kemping jest taki. Zaraz pójdziemy, kurde, te wrzucaj żetony do kąpieli, nie?
no, no.
Ale ma, to wszystko ma swój urok. Siedzieliśmy sobie z Izą tam w tej restauracji, miła obsługa tutaj. Praktycznie, nie?
Z widokiem na jeziorko.
Tak, po czesku można sobie gadać z nimi, nie?
No może, ale wiecie co, naprawdę...
Bo gościu nic po angielsku nie rozumiał.
Oj.
Nic po angielsku nie rozumiał gościu, więc trzeba było i tak z nim gadać normalnie, po polsku. On, on po polsku, znaczy my po polsku, on po czesku. I śmiesznie było.
No powiem ci, że gdybym tutaj siedziała z miesiąc, to bym chyba tego czeskiego się nauczyła.
Tak.
Jest tak łatwy.
Tak. W każdym razie myślę, że możemy spokojnie dzisiaj się pożegnać, bo ten vlog był w sumie długi. Byliśmy w, jeszcze w tym Ołomuńcu. Ciekawie. Jutro mamy zamiar jechać na Skybridge, czyli na ten takie, taki most między górami rozpięty. Jutro generalnie pokażemy. Mamy stąd ile? Mówiłem? pięćdziesiąt minut.
pięćdziesiąt minut.
pięćdziesiąt minut. Specjalnie wybraliśmy to miejsce, żeby właśnie tam jutro mieć blisko. Mamy pięćdziesiąt minut, a później prawdopodobnie pojedziemy do Hradec Králové.
Mhm. Ale też trzeba y, powiedzieć, że już zmierzamy w stronę home.
No. No niestety dzisiaj jest sobota, jest dzisiaj sobota, jutro jest niedziela, więc w niedzielę wieczorem musimy być w domu. Ale damy radę.
Wiecie co, co jest najpiękniejsze jeszcze?
No.
Że kolejny weekend nas czeka też kamperkiem, naszym Bobikiem.
Tak. I jedziemy prawdopodobnie do Świnoujścia.
Do Świnoujścia, no bo najbliżej, bo po, po pracy.
Blisko mamy tam. I pokażę wam Świnoujście w tym roku.
Pokażemy wam, jak wyglądają kempingi w Świnoujściu.
Znaczy kempingi wyglądają.
No jeden, jeden kemping, no <laughs> to też pokażemy.
Jeden kemping. Jeden kemping. Tak. No, także na razie, pa.
No. Pa! Mhm.
Pitu pitu na wakacjach. Dobranoc.